Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii Zagrajmy Wy. No i tym razem witam was w grze WolcenLords of Mayhem. Gra ukazała się, moi drodzy, w zeszłym roku, jest to em, niezależna produkcja studia Wolcen, <laughs> spoko, nie ma to jak nazwać się studio i grę tym samym tytułem. E, ogólnie, moi drodzy, w grze wcielimy się w jedno z trójki dzieci Heimlocka. Kim jest Heimlock, to się dowiecie, ja sam w sumie do końca nie wiem. I moi kochani, powiem wam tak, ja ten pierwszy odcinek już nagrałem. Eee, tylko problem był taki, że niestety w rozdzielczości dwa K na ultra nie wyrabiała mi gra, e, więc stwierdziłem, że przełączymy się na rozdzielczość Full H D, także jeśli ktoś ogląda filmy w dwa K u mnie, no to sorry, ale wyjątkowo ten let's play będzie dostępny w jakości Full H D tylko, e, no bo żebyśmy po prostu grali na, na, na najwyższych ustawieniach graficznych, tak? E, więc e, po prostu przełączę, zdecydowałem się przełączyć na Full H D, także moi drodzy, cóż, no stwórzmy sobie postać i zacznijmy. Aha, gra okazała się w zeszłym roku, nie wiem, czy to wspomniałem, dobra. Okej, teraz tak, ja sobie tu kliknę Blood Trail, bo z tego, co się, moi drodzy, zorientowałem, Blood Trail jest um, taką jakby mini kampanią po fabule, także rozegramy to sobie jak najbardziej, także dalej, dobra. Okej, i tworzymy sobie płeć, <laughs> znaczy tworzymy płeć, dobra, w sensie tworzymy postać, tak? Tworzymy płeć, kurde, dobra. Ładna kobitka elegancka, dobra, ja wezmę tego facia. Jakie, jakiego by ci tu ryjca dać, nie wiem, damy ten, niech będzie. E, oczka, oczka, dobra. Od razu mówię, że ja za dużo odcinka nie nagrałem, nie nagrałem całego, <laughs> także spokojnie, to na nagrałem tam kawałek po prostu i tyle. Ja wam powiem, do którego momentu grałem. Dobra. Eee, włoski może takie, ja tu tak robię mniej więcej, e, tak jak tworzyłem sobie wcześniej postać, już tak robię trochę na szybko. Dobra, ja sobie takiego Andrzeja zrobiłem, myślę, że będzie spoko. Mogę niebieskie włosy. <laughs> Niebieska broda, zajebiste. Nie, dobra, dajmy mu czarną, dobra, żeby nie wyglądał jak idiota. Dobra, dalej. I tu, moi drodzy, co najważniejsze, wybieramy sobie klasę. E, znaczy początkową broń. W każdej chwili możesz zmienić swój styl gry. I teraz tak, mamy oczywiście w zwarciu, no czyli wiadomo, bijemy się mieczem, wyglądamy w ten sposób. Trochę śmiesznie z tym hełmem. Mamy e, postać na dystans, wygląda najlepiej moim zdaniem. I mamy maga oczywiście, który też wygląda trochę zabawnie. Ja, moi kochani, powiem wam tak, ja ostatnio w hack and slashach bardzo lubię sobie e, pograć postacią na dystans i na taką też się zdecyduję e, w tym let's playu, dlatego zagramy sobie właśnie łucznikiem, bo muszę przyznać, wiecie co, grałem sobie ostatnio w Titan Questa prywatnie e, i muszę przyznać, że łucznik tam jest genialny, nie? Także zobaczymy, może tutaj ten łucznik również będzie świetny, także dajmy dalej. Imię, wiadomo jakie imię, czekajcie. Andrzejek, wiadomo, Andrzejek musi być, bez Andrzejka nie ma let's playa, dobra, stwórz. No i dobra, moi kochani, Andrzejek poziom pierwszy. Okej, dzieci Heimlocka, gra prywatna, zaczynamy, graj, dobra. Lecimy, mam nadzieję, że Full H D gra będzie działać już dobrze, bo tak jak mówię, grałem w dwa K na Ultra i niestety no nie wyrabiała gra do końca, w sensie takim, że no było poniżej sześćdziesięciu klatek dość często, w sensie może nie aż tak dużo poniżej sześćdziesięciu, było na przykład takie pięćdziesiąt, no czy coś takiego, ale na materiale tak czy siak byście, byście odczuli to, e, a to wam ma się to oglądać przyjemnie, a nie mi, prawda? E, Wiecie, w graniu to nie jest aż taka różnica, już tam te dziesięć klatek w te czy we w te, ale Na materiale myślę, że lepiej wiadomo będzie wyglądać, jeśli... Oj, przepraszam, odbiło mi się. <laughs> Na materiale wiadomo będzie lepiej wyglądać, kiedy będzie płynnie. Dobra. Okej. Także mówię, ten let's play wyjątkowo tylko Full H D. Dobra. Chociaż śmiesznie, bo według benchmarków gra powinna mi wyrabiać się w dwa K na najwyższych, także trochę lipa. Dobra, mamy scenkę.
If you cannot defeat me, how do you plan to defeat the supernatural forces that feed and prey on mankind? Again!
Do you... do you not feel pain?
I feel it all right. Just as I feel yours. Pain is a merciful teacher. I had hoped that you three more than anyone would have learned to embrace it by now. Orphans carry the burden of pain with them, always. Finding a new family only alleviates it. Look at you now. That pain has made you strong. Proud soldiers of the Republic, purifiers hunting witchcraft wherever it hides. The children of Hemlock. My children.
With all due respect, what are we doing here? The Brotherhood of Dawn attacked one of our keeps two weeks ago, and we still haven't moved against them. Our way commands that we retaliate.
Sister!
Our way, our way commands that we follow the Senate's orders.
What if they ask us to stand down?
They won't. Arrangements have been made.
Arrangements?
Grand Inquisitor!
At ease.
The Senate voted for your retaliation campaign. They're sending the Purifiers to march on the Brotherhood of Dawn.
Good. Operation Dawnbane now begins. Prepare my legion. I'll lead it myself.
I okej, moi drodzy, takie jak widzicie, Hemlock, ten wielki siwy z brodą, to jest właśnie nasza, nasz stary po prostu, <laughs> nasz ojciec. A my jesteśmy jego jedną, jednym z trójki dzieci. No i gra od razu ładnie działa sto klatek, elegancko. Dobra, w dwa K to miałem tu pięćdziesiąt klatek. <laughs> Dobra, także nice. Wolcen Studio przedstawia. Dobra, zarąbiście, dobrze gra płynnie chodzi. Także mówię, no sorki, ale operacja Pogrom Świtu, Wybrzeże Wraków, terytorium dzikusów, flayerów. A w ogóle napiszcie mi w komentarzach, albo ankietę zrobię na kanale. O, kto ogląda filmy w dwa K, zrobię ankietę, to będzie dobre.
Ambush! Shields up!
Shields up! Shields up!
Permission to deal with the flayers.
The clock ticks, Maelys. We need to get through to engage the Brotherhood of Dawn before daybreak.
We won't make it in time if we're pinned down.
Take my children, silence the archers. The rest will march on.
Grand Inquisitor, purity and sacrifice. Siege ladder, now!
Powiem wam, moi kochani, szczerze, dobra, ruchy, to to wiem.
Told you Hemlock would send us.
Yeah, I'm not betting with you again.
Focus.
Dobra. E, dzie-, e, misja rozpoczęta, dzieci Heimlocka. E, nie zdziwcie się, moi drodzy, że grałem póki co jako zwykły wojownik na początku. To jest taki, wiecie, prolog po prostu.
I want those ledges clean. One each, let's go.
Dobra, także w tym prologu wyjątkowo właśnie będziemy sobie grać, no, zwykłym wojem. Ogólnie, no to to ja wiem, to już nie będę wam tego pokazywać. E, moi drodzy, no już podstawy walki w tej grze poznałem.
Purity and sacrifice.
E, także ja już tutaj ogarniam wszystko, znaczy wszystko, no wszystko to może jeszcze nie, ale e, to takie podstawy podstaw już ogarniam, no bo mówię, no nagrałem ten odcinek, przynajmniej kawałek, no ale jak gra mi się już tak mega zacinała, to stwierdziłem, znaczy, wiecie, nie zacinała się aż tak bardzo, miałem po prostu pięćdziesiąt F P S-ów zamiast sześćdziesięciu, ale no stwierdziłem, że nie, no nie, moi kochani, nie, to nie przejdzie, wy macie czerpać przyjemność z oglądania materiału, a nie będzie dla was to przyjemnym, kiedy będziecie oglądać materiał klatkowany, prawda? E, dlatego... E, dlatego też myślę, że lepiej będzie nagrywać właśnie Full H D, żeby wszystko bardzo ładnie chodziło. Bo wiecie, ogólnie kompa mam dobrego, nie? Tylko po prostu jakby on jest... Ten komp jest genialny do grania Full H D. No, po prostu nie wszystkie gry chodzą w dwa K na tym kompie, no taki Wolcen na przykład nie daje rady. Dobra. Okej, sklepany, pięknie. W ogóle możemy robić uniki, moi drodzy, patrzcie. Ciep. <laughs>
We'll flay you alive! Oh! You hear that? I gotcha.
W ogóle klimat mi się podoba, tak wiecie, idziemy z naszym rodzeństwem bić się, jako inkwizycja i tak dalej. Dobra.
What the hell is going on?
Maelys is stuck on an upper ledge, but we have to move forward.
We'll lose a lot of men if the cliff collapses.
Right now, I'm more worried about these bloody souls being puked out of the earth.
Right, let's keep it together. We move as one and do what we do best.
Powiem wam szczerze, że e, bardzo mi się podoba klimat tej gry, ale nie podoba mi się trochę to, że ta fabuła jest taka, przynajmniej na początku, bo nie wiem, jak będzie dalej, e, ale na początku ta fabuła wydaje mi się taka denna? Nie wiem, jak to określić. W takim sensie e, jest to takie bardzo, nie wiem, podstawowe, zwykłe, takie jakieś mm, nie, żad-, przeciętne.
Wait.
W takim sensie, że wiecie, mamy po prostu jakąś inkwizycję, ona się bije ze złymi potworkami i w zasadzie tyle, nie?
Smell that. We can't handle it. We need to get back to the Purifiers now.
E, I tak się zastanawiam, czy to się jakoś ciekawie rozwinie po prostu. Ale jeszcze, moi kochani, zobaczymy. Ale teraz gra chodzi płynnie, jest ładnie, dobra. A, właśnie, a propos ankiety, bo mówiłem coś o ankiecie, nie? Muszę zrobić ankietę na kanale, bo strasznie mnie ciekawi, e, czy wy oglądacie u mnie materiały w dwa K czy w Full H D, czy w jeszcze niższych rozdzielczościach. Myślę, że zrobię ankietę na ten temat.
The air's freezing.
Soul magic.
Zrobię ankietę na ten temat, bo jestem strasznie ciekaw, bo jeśli na przykład y, wam to jest obojętne, czy ja nagrywam w dwa K czy Full H D, to zdecyduję się chyba na nagrywanie Full H
What the hell happened here?
He's one of us.
D.
A scout.
Hey, soldier, you all right? Where's the rest of your squad? Soldier?
Okej, nasz żołnierz coś tutaj chyba jakiś obłąkany.
Who's alone?
He's in shock. Leave him be.
Shut up.
Who's alone?
Shut up!
We don't have time for this. Let's move!
Val!
Rozwala mnie to, jak jest cutscenka i są napisy, jest Andrzejek!
Darling, don't call me Big
<laughs> I tam jest ten napis, nieco mówi Andrzejek, ja pierdzielę, to tak psuje klimat tej gry, ale wiecie, że ja lubię psuć klimat.
You will make a fine
Okej, tego zwiadowcę najwyraźniej przejął jakiś demon.
Val, it's now or never.
Now come to me. Come to me.
Okej, użyjmy sobie może specjalnego ataku.
In service of the Sleeper.
The Purifiers only serve mankind, demon.
No i moi drodzy, mamy spotkanie z bossem, wstrząsy z głębin. Dobra, lecimy, jak on się nazywa? Judaj Szept.
Purity and sacrifice!
A na Meterasu, dobra. Lecimy z nim. Ogólnie on nas chyba sklepie, wydaje mi się, bo ja to coś mi tu najlepiej nie idzie. Powiem wam, yy, ja sobie... A dobra, to jeszcze za chwilę powiem. Tak czy siak, moi drodzy... A dobra, cutscenki. <laughs>
I can't. He's too strong. Val, I need you now!
Be at peace, for soon you shall be no more.
No jak widzimy, moi kochani, nasz Andrzejek ma jakieś specjalne moce, zamienił się w jakiegoś, bo ja wiem, anioła, nie wiem, nie, nie wiem co to jest, ciężko stwierdzić. Płoń, dokładnie, dobra.
What the hell's happening to you?
Okej, a nasza siora nie wie co się dzieje, my w sumie też nie. Ale ta gra ładnie wygląda. Zapomniałem chyba dodać, że gra działa na silniku CryEngine trzy i to widać, CryEngine trzy naprawdę ma moc. Bardzo ładnie te grafiki można robić. Misja zakończona, dzieci Heimlocka. No i zarąbiliście. Dobra.
Only human after all. Disappointing.
Ah! You owe me an explanation. Let's go, let's go!
Wolcen, Lords of Mayhem. Dobra, nie wiem, mam do dupy głos, jeśli chodzi o um, jakieś trailery i tak dalej. <laughs> Nie, wiecie, w trailerach musi być taki epicki, basowy, takie, takie pierdzielnięcie tym głosem, no ja tego nie mam niestety. Dobra. Okej, mam jeszcze cutscenkę. A nie, rozdział pierwszy. A właśnie, w grze mamy trzy rozdziały, moi drodzy. Rozdział pierwszy, dzieci Heimlocka. Hemlocka to się mówi, przepraszam. Hemlock to pamiętajcie, ten, ten łysy z siwą brodą. To jest, to jest nasz tatuś. <laughs> I co ciekawe, jest bossem Inkwizycji, także spoko. No a my gdzieś toniemy, nie wiadomo co się w ogóle dzieje. Gdzieś spadliśmy po tej walce z tym Yumi... Ju, Ju, Yurim on miał, Yuri Gagarin, to... <laughs> Dobra. Mam potworka, co sobie coś tam je, ale muszę koniecznie tą ankietę zrobić, że właśnie w jakich rozdzielczościach oglądacie moje materiały.
I'm not quite dead yet.
Andrzejek, jeszcze nie jestem martwy. <laughs> To jest tak bardzo nieepickie, że aż to kocham po prostu. Dobra, moi kochani, wylądowaliśmy w jakimś tunelu, w jakiejś jaskini. A nie, tunel... Wow, co mi kamera zmieniło?
What happened back there? I feel different.
Eee...
How is it that I can use witchcraft now?
Mikstury napełniają się, gdy pokonujesz przeciwników.
None of this makes sense.
Dobra, okej. Okej, jak widzicie, moi drodzy, w tym momencie jakby już mamy naszą klasę postaci. E, tu mamy inwentarz, w ogóle inwentarz jest bardzo ciekawy swoją drogą, ale to później wam powiem dlaczego. E, tak czy siak, no widzicie, gramy sobie naszym łuczniczkiem, jest sympatycznie, gra jest bardzo, bardzo ładna. Naprawdę. No kurde, ta grafika jest świetna. Dobra, wydostań się ze spiżarni. Także moi drodzy, lecimy. Tak jak mówię, ja osobiście naprawdę lubię grać postaciami na dystans w hack and slashach. Zazwyczaj one są najlepsze, muszę przyznać. One zadają zazwyczaj najwięcej obrażeń. Co prawda są też mało odporne na ataki przeciwników.
It's clear. They must have pulled me out of the water. But what of Val? Did she drown?
Ale powiem wam, wiecie co...
Valeria!
Wiecie co mi się nie podoba? E, bardzo mi się nie podoba głos naszego protagonisty. <laughs> Jest beznadziejny, naprawdę, ten głos jest okropny. Nie lubię go strasznie. Mega mi się nie podoba, no ale miejmy nadzieję, że się przyzwyczaję.
Dobra, i aha, i moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, tu już nie grałem. Tego już nie grałem, to po prostu byłem tym łucznikiem, widziałem, że mi gra zacina i stwierdziłem, dobra, nie gramy, idzie, nie, kończę. <laughs> I tak nie miałem zbytnio niestety czasu. Także tego już nie nagrałem, tego etapu. E, także już od teraz lecę, moi drodzy, na ślepo. Także zobaczymy, co się ciekawego tu wydarzy. Kurde, kurde, my obrywamy trochę. Andrzejek, kurwa, Andrzej, czekaj, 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 Andrzej, spokojnie, spokojnie. Uwielbiam mówić do naszej postaci Andrzej, nie? To jest po prostu cudowne. E, dlatego właśnie też się Andrzej będę wyrażał. Pod prawym mamy, o, taką salwę, proszę bardzo. Hmm. Jeśli graliście kiedyś w League of Legends, ja kiedyś tam się zagrywałem, jak byłem w podstawówce, e, to tam właśnie jest taka jedna postać, Ash się nazywa i ona miała taki dosyć, em, powiedzmy, e, po, podobną umiejętność. Dobra, te samouczki to okej, w sensie, że tam mamy łuk i tak dalej. Dobra, obrażenia pięć dziesięć ten łuk ma, okej, no czyli jest lepszy, także sobie zamieńmy. Jak ja kocham zbieranie lutów w hack and slashach. O, złoto. Wszyscy chcemy złota. <laughs> Dawaj, Vito. Dobra, lecimy dalej. No i dobra, gra Full H D bardzo ładnie funkcjonuje. I powiem wam, że właśnie chyba, jeśli e, zobaczę w ankiecie, że materiałów w dwa K nikt nie ogląda na kanale, to chyba, powiem wam, zdecyduję się e, nagrywać Full H D tylko, bo po, powiem wam tak, no, ja osobiście, wiecie, jak gram prywatnie w coś, no, ja akurat prywatnie gram w takie gierki, że mi spokojnie to w, w tym dwa K y, gry uciągają, nie?
Anyone from the Republic saw me transform.
Jakiś tam C S, Rocket League i tak dalej. Um,
Oh, I better hope not.
ale jeśli chodzi właśnie o jakieś takie gry sprzed roku na przykład, no to z tym dwa K już jest problem w takich grach. E, dlatego zobaczymy. Zobaczymy, jak wyjdzie w ankiecie. Jeśli w ankiecie wyjdzie, że faktycznie e, nie oglądacie w ogóle filmów w dwa K, to po prostu będę nagrywać Full H D. I, i tyle. Bo to wiecie, też dla mnie to będzie wygodne, bo filmiki będą ważyć mniej, dzięki czemu ja będę oszczędzać czas, e, bo będą mi się krócej renderować, e, będą mi krócej się przetwarzać audio w tych filmach i tak dalej, będą też mniej ważyć. E, tak czysto wiecie, w wadze pliku, jeśli chodzi o taki już gotowy filmik do wrzucenia, e, więc em, to też będzie dla mnie lepsze, bo filmy będą się po prostu wrzucać o wiele szybciej. E, także, e, no to Full H D byłoby dla mnie korzystne, także, e, znaczy to też nie mówię, że macie, wiecie, tam nagle wypowiedzieć się w ankiecie, że tak, kabala, żeby tobie było wygodniej, to tam e, graj Full H D. Nie, jeśli dużo osób będzie oglądać faktycznie, jeśli dużo osób faktycznie w dwa K ogląda, no to przy tym dwa K zostanę, ale mówię, no w tej grze gramy w Full H D, no bo pececik zbytnio nie wyrabia. Ale tak jak mówię, moi kochani, no um, zrobię tą ankietę, myślę, że to jest takie... W ogóle ja chciałem tą ankietę zrobić już jak odblokowałem sobie kartę społeczność, ale zapomniałem o tym <laughs> zupełnie. Dobra, tu mamy napierśnik, ale moi drodzy, napierśnik jest dla czarodzieja, także no nie wiem, czy my go założymy sobie, czy nie, co on tam ma ciekawego. czternaście procent osłony przewracania kule zdrowia, co? Nie wiem. Dobra, nie zakładajmy tego. <laughs> To nie dla naszej klasy jest, dobra. Uwaga, wszyscy członkowie ekipy. Ja nie mam żadnej ekipy, dawaj mi to wydarzenie.
You look awfully real for a nightmare. What was that? He's possessed by a demon? Yes, let's hope you're wrong. Otherwise...
Talking to yourself again.
Speak of the devil. Darling, I need a moment. Talk to you later.
Whoa, whoa, whoa! Easy now! Ah! Val, snap out of it!
Ah!
It's me, damn it!
Horseshit!
Did you knock your head? Who do you expect me to be exactly?
Oh, I don't know. Some bloody demon.
What? No, look, I've no idea what's going on. I was having my ass kicked when something awakened from within to save me. I need help, all right, but I'm not some demon, goddammit. Come on, Val!
Oh, really? Prove it!
You're a tool.
That does not seem like something a demon would say. All right. Point taken.
Dubbing naprawdę średnio mi się podoba w tej grze.
So, what now?
Frankly, I don't know. We should regroup with Operation Dawnbane, shouldn't we?
In your state? Flinging magic and turning into a monstrosity. No, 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 no. They'll burn you alive.
Hemlock wouldn't.
Perhaps. But Malus sure as hell will, and with a smile on her face. Oh, look, let's get out of here first, then we'll figure something out.
Ale ładny widok tam z tym statkiem. Dobra, no to, tak jak nasza siora mówi, no ma rację, no jeśli byśmy poszli teraz do Inkwizycji, no to przecież by nas spalili na stosie, jakby zobaczyli taką przemianę, no bo oni przecież walczą z tym plugastwem, my jesteśmy oczyszczaczami. E, no więc jakby oni zobaczyli, że się zamieniamy w potwora, no to tyle by było w temacie. Berserker napierśnik, pokaż mi to, synu. Co to jest ciekawego w tym napierśniku? sześć procent do częstości regeneracji zdrowia, to jest akurat sympatyczne, pokaż mi to. Ale fajnie wyglądam, normalnie pozbyłem się całej zbroi, założyłem sobie jakiś głupi pasek na brzuch i teraz jestem większym kozakiem niż całym ekwip-, niż całą klatą. To jest, to, to, to jest logika hack and slashy. <laughs> Dobra. Lecimy z nimi. Ale kurczę, gra naprawdę... O, ciężki napierśnik, zobaczmy. Ale gra naprawdę bardzo ładnie wygląda, nie? Muszę przyznać, że grafika jest, no, łotr napierśnik, wielki mie-, dobra, mieczy nie zbieramy. Poczekajcie, yy, ja powinienem chyba dla łotra zbierać rzeczy, nie? Bo ja w sumie jestem łotrem, strzelam z łuku, więc czekajcie, co dodaję? Pi- O, i pięć procent szybkości ruchu, widzicie? No i to mi się bardziej przyda, a nie jakieś tam szanse na bloki T P i T D i inne takie pierdoły, dobra. Także, moi kochani, zbieramy ekwipunek dla łotra. Yy, oczywiście, jeśli byście mieli jakieś protipy dla mnie na przykład...
A winged spear.
Łe, co jest? Jeśli byście mieli jakieś e, porady, moi kochani, dla mnie
They do come in every shape, don't they?
Limitations.
e, propos tej gry, to oczywiście piszcie jak najbardziej.
No matter, they die all the same.
Damn right.
Dobra. Wybaczcie, jeśli będę gadać podczas dialogów, ale kurcza, e, tutaj no e, ciężko nie, nie gadać podczas dialogów, bo dialogi są co chwilę. Muszę przyznać, że zaskakuje mnie ilość cutscenek w tej grze, wiecie? Dużo naprawdę jest, bo jak wiemy, hack and slashe nie słyną z dużej ilości scenek przerywnikowych, a tutaj ich jest naprawdę dużo, póki co. Także w sumie spoko, podoba mi się. E, dobra, co jeszcze chciałem powiedzieć? E, trz-, a, właściwie zrobić, a nie powiedzieć. Rękawica plus trzy do wytrzymałości, no i Masno Fest.
What? To jest jedna rękawica? Co? <laughs> Okej, ale ej, co? A to... Może... Aha, czyli zbroje są asymetryczne w tej grze, czyli możemy... Um, możemy, moi drodzy, jedną rękawicę założyć, a drugą mieć inną. Ej, fajne, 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 podoba mi się.
This place reeks of death.
Waleria, ładne imię.
These people are getting torn apart. I don't get it. Svea aren't normally this bold, not without good reason.
That soul demon first, now this. There's something wrong around here. Something very wrong.
We shouldn't be too far from the city-state of Stormfall. That should at least be a safe place.
Mhm, no okej, czyli do jakiegoś miasta się zaraz udamy, do Stormfall. E, ogólnie, moi drodzy, tak wam tu...
Witchcraft is forbidden in Stormfall. Anyone caught joining nefarious cults will hang.
Aha, czyli po prostu... Aha, czyli ten koleś, znaczy oni są powieszeni za działanie jako z tymi tam demonami, tak? Dobra, rozumiem. Co jeszcze chciałem, moi kochani, dodać? E, b, b, aha, że gra nam ma zająć około piętnaście godzin. Także myślę, że tak trzydzieści odcinków wyjdzie.
We must pull back! We're too exposed!
Chociaż powiem wam, tak mi się póki co mega podoba, że chciałbym w to pograć dłużej, ale jeszcze zobaczymy.
Do, the civilians will get slaughtered. Better them than us!
Dobra, strażnik Stormfall, okej, czyli jesteśmy już faktycznie... Zabraliście mi expa, ciecie. <laughs> Dobra. Okej, moi drodzy.
We beg you! Mercy!
Dobra, kurde, ale ta grafika jest masakryczna, naprawdę. I powiem wam, to co mnie bardzo cieszy, to to, że między rozdzielczością dwa K a Full H D na monitorze dwa K nie ma aż tak ogromnej różnicy. W sensie mogę grać i wiecie, nie razi to w oczy czy coś. Co ja muszę zrobić w tym momencie? Porozmawiać z Walerią, dobra. Pogadajmy.
I know that face. You've got a plan. All right, let's hear it.
You need answers, and I don't think Malus will get you anything more than a rope around your neck. So, here's my plan. You wait for me in Stormfall. Easy enough, yes? Meanwhile, I meet up with our forces and I try to talk to Edric about the situation, to see how we can convince our people that you're not a bloody demon.
Agreed. I would rather appreciate not being executed. Where do we meet?
On the way here, I heard talk of an inn in Stormfall, the Laughing Seagull. I'll meet you there. Keep a low profile till then.
No dobra, porozmawiaj ze strażnikiem miasta Stormfall. Okej. Czyli mamy się udać do miasta i tyle.
Why don't you let people in?
For the hundredth time, this city is already filled to capacity with refugees.
Mm, czyżby Podlasie?
We are not letting anyone in.
<laughs>
Look, I really need to have access. Let me through.
That's not how things work, friend. Only conscripts are allowed through. Order of the merchant Prince Damascus himself.
<sighs> So you want fighters? I will fight. Now stand aside.
<laughs> You are serious, my friend. Well, all right then. Go through to the farmlands on the other side of the city.
Anyone else want to fight for Stormfall? No. That's what I thought.
Podnoszenie poziomu. Zabijając przeciwników Wolcen zyskujesz na sile i zdobywasz nowe poziomy. Naciśnij C, aby otworzyć kartę postaci. Przypisz punkty do czterech różnych atrybutów. Każdy atrybut wpływa na inny aspekt postaci. Naciśnij P, aby otworzyć wrota przeznaczenia, przypisać punkty umiejętności pasywnych. Co? Moment. C to jest... Dobra, dobra, dobra. Okej, czekajcie. Wow, co jest? Aha, dobra, nowy poziom, okej. Poziom drugi, dobra, zobaczmy. C. Karta postaci. Wszystkie atrybuty zwiększają się o jeden, gdy zdobywasz nowy poziom. Otrzymujesz dziesięć punktów atrybutów do swobodnego przydzielenia z każdym nowym poziomem. Możesz zresetować swoje punkty w karcie postaci. Aha, mogę resetować, fajnie. Ym. Hmm, hmm, hmm. Aha, czyli płacę albo pierwotną więzią, albo złotem za to, dobrze. To teraz tak, moi kochani, czekajcie. Co my tu mamy? E, zaciekłość, szansa na krytyk, okej. Wytrzymałość premia do zdrowia i osłony. Ja bym zwinność sobie poszedł. E, ile mam tych punktów? Ej, dużo tych punktów mam. Ej, czy, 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 co jest? Czemu to mi się tak odejmuje brzydko jakoś tam? Patrzcie. Dobra, czekajcie, momencik. W co ja bym sobie chciał pójść? Um, poczekajcie, na pewno w... No na pewno bym chciał sobie pójść właśnie w zwinność, to z pewnością. Tylko nie wiem, czy na maksa? Dobre pytanie. Hmm, no bo ja jestem łucznikiem generalnie, tak? Więc myślę, dobra, to zrobimy sobie na razie tak, okej. Okay. I weźmy sobie P jeszcze. O kurde mać, co to jest? Wy to widzicie? To drzewko wygląda jak w Path of Exile, nie wiem, czy graliście. Wrota przeznaczenia, otrzymujesz jeden punkt umiejętności pasywnej. Ja pierdzielę. Okej. osiemdziesiąt dziewięć punktów łącznie dostanę, czyli dziewięćdziesiąty level to jest maksymalny, jeśli dobrze wnioskuję. O ja pierdzielę, co to jest? Przecież ja tu nie wiem, co się dzieje. Czekajcie. E, pięć procent maksimum zdrowia i osłony. Obrażeń od pocisków i od broni białej. Maksym... Okej. Eee, od broni białej, osłony. Aha. No my byśmy poszli w zielone, no bo zielony to jest mój kolor. Tylko teraz tak, maksimum zdrowia i osłony, obrażeń od pocisków i od broni białej. No ale jakby ja... Pocisk, ale czym jest pocisk? Czy to się liczy jako strzała? Miejmy nadzieję, dobra, bierzemy. Ciep. Poszło, dobra. <laughs> Ale nie znam się, łatko. Zainwestowałeś? E, tak, potwierdzam. Dobra, mogę stąd wyjść teraz już? Mogę. Okej.
I can't do that.
Co, co nie możesz zrobić? Czekajcie, ja bym chciał zobaczyć checkpointy, bo tu mamy teraz, znaczy checkpointy. Pieczara, jakieś wyżyny. Dobra, to weźmy sobie do tego miasta i myślę, że skończymy sobie odcinek w tym miejscu, ale jeszcze zobaczymy. Dobra, ja bym chciał tu przejść. Okej, mamy cutscenkę.
Stormfall, Jewel of the Sea. Let's see what you've got for me.
Jak mi ten głos Andrzejka nie siada, naprawdę. No dobra, porozmawiaj z kupcem Mohabim.
Ah, new blood. Get to Mahabi's shop. He will have you geared up, courtesy of Stormfall.
Dobra, i pozwólcie, że ja sobie tylko zerknę. Wiecie, nie mam pojęcia, jak działają checkpointy w tej grze, ale wydaje mi się, że checkpoint to będzie jeden na lokację, w sensie wiecie, o co mi chodzi, że kończymy grę w tej lokacji i kończymy w tej lokacji. Że co? Nie, w sensie... <laughs> W sensie, że wiecie, tu wychodzimy z gry i w tej lokacji zaczynamy, wydaje mi się. Bo na przykład jak wczytałem grę, e, jako... Tam wiecie, wcześniej jak nagrałem już w tej rozdzielczości dwa K i bawiłem się trochę grafiką później, jak wczytałem grę, to mnie zrespiło jakby gdzie indziej, we wcześniejszej lokacji, mimo że doszedłem, yy, bo doszedłem do końca tej, ale jakby nie przeszedłem lokacji całej, więc wydaje mi się, że to chyba tak działa, że jakby muszę wejść do nowej lokacji i wtedy mamy checkpointa, czyli jak widzimy, mamy tutaj Stormfall, bo byliśmy w wyżynach, czyli teoretycznie checkpointa powinienem mieć w tym momencie. Także myślę, moi drodzy, że zwiedzaniem tego miasta zajmiemy się w odcinku następnym. E, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i moi drodzy, tak jak mówię, zrobię ankietę a propos tych rozdzielczości, w jakiej oglądacie filmy. Ja się dostosuję, po prostu będę wtedy nagrywać y, sobie w H D, jeśli wam to nie będzie przeszkadzać. E, no bo mówię, no dla mnie to jest po prostu oszczędność czasu i tyle. Dobra, także cóż, widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Wolcen, Lords of Mayhem. Na razie!